Przyszedłem po syna. Nie rozumiesz, że go krzywdzisz? Nie możesz go zabierać i oddawać? Nareszcie mam akt jego urodzenia. Dlatego nie ma sensu, żeby mój syn mieszkał u ciebie. Zabieram małego, a ty już nigdy go nie zobaczysz. Dlaczego chcesz to zrobić? Bo jestem jego ojcem. Przywyknij do myśli, że to nie jest Twój syn i że już nigdy go nie zobaczysz. Nie możesz mi tego zrobić. Kocham go jak prawdziwa matka. Jest tu szczęśliwy. Ma własny pokój, zabawki. Ale to mój syn i zamierzam go zabrać. Nie zmuszaj mnie, żebym wrócił tutaj z policją. Rolach głównych: Perła, odcinek dziewięćdziesiąty czwarty. W pozostałych rolach. Jest już wszystko. Znieś dziecko. Nigdy ci nie wybaczę tego, co mi zrobiłeś. Dziękuję za opiekę nad Mercedes. Powiesz wreszcie, co takiego ci zrobiłem? Dobrze wiesz. Nie. Nie potrafię z niej nic wyciągnąć. Jedynym rozwiązaniem jest wyjawienie prawdy. Proszę spróbować. Przekona się pan. pasa doktor pasa. Idziemy kochanie. Chodź do tatusia. Przykro mi. Najgorsze, że nie wiem, jak ci pomóc. Nic mi nie jest. Zrobię wszystko, żeby być z dzieckiem. Bez niego moje życie traci sens. Bo bez dziecka moja życie nie ma sensu. Nie chcę się wtrącać, ale. Nie uważasz, że powinnaś coś postanowić w sprawie dziecka? Ty i Roberto bardzo je krzywdzicie. Dostanę kawę? Oczywiście. Zapomniałem powiedzieć, że jutro jemy kolację z Japończykami. Pójdziesz ze mną i porozmawiasz z nimi o swojej firmie? Jak chcesz. Jutro spotykamy się z Japończykami. Proszę, dzięki. Pańska kawa. Dziękuję. Nie wiem, jak zareagowałaby Perła na wiadomość, że jej matką jest Mercedes. Proszę jej powiedzieć. To pański obowiązek. Tak będzie lepiej. Perło? Ojciec chce z tobą porozmawiać w ważnej sprawie. Idźcie do gabinetu. Czego chcesz? Porozmawiajmy o twojej matce Tej prawdziwej Co powiedziała? Nic Nic nie pozwoliłem się odezwać. Nie poznaję. Jej. Musi jej pan wyznać prawdę. Chociaż Mercedes broniła jej własnym ciałem, jest okropnym tchórzem i nigdy jej nie powie. Dziękuję. Chodźmy. Musiałam mu dać obrażoną. Ależ ty jesteś skomplikowany. Dlaczego nie wybaczysz ojcu? Chcę ci wyznać prawdę. Nie dręcz mnie. Myślisz, że mi z tym dobrze? Martwię się o dziecko. Nie wiem, co robić. Przestań. To proste. Wyjdź za Roberta. Łatwo powiedzieć. Wyjdź za Roberto. jesteś. Nic się nie zmieniłaś. Ależ ty masz charakter. Nie mogłam go uśpić. Podejmijcie jakąś decyzję. Dziecko potrzebuje domu i rodziny. Zgadzam się. Teraz druga część planu telefon do Eleny. To mi się podoba. Kochana. nie pójdę. Mercedes, chce z tobą porozmawiać. Błaga ją o wybaczenie. Nie potrafię jej spojrzeć w oczy. powiedz, że śpię. Daj spokój. Dziękuję, ale nie przyjdę jako Elena. Mam dość kłamstw. Przez to wpakowałam się w kłopoty. Rozumiesz? Przykro mi. Możesz stracić dziecko na zawsze. Będę czekał. Jesteś okropny. I co? Obudziłam się? Nie. Wejdziesz? Mercedes lepiej się już czuje. Nie mogę zrozumieć, jak to zrobiła. Jakby. Nie, to niemożliwe. Co? Głupia jestem. Mogłabym przysiąc, że widziała, jak Rozenda do mnie mierzy, ale to niemożliwe. Głupi przypadek. To był przypadek. Uważam, że jesteś wariatką. Żałuję, że nie złożyłam skargi na policję. Głupia jesteś. Nie chciałam cię zranić. Zwłaszcza ciebie. Zapomniałaś już, jaka byłam na ciebie wściekła? Zawsze byłaś głupia. Ale to wszystko wina Perły. Mam Cię dość. Jeśli chcesz zostać w tym domu, ostrzegam Cię: nie zadzieraj z Perłą, bo zgniesz w więzieniu. Jasne? Bronisz jej? Nie zamierzam się przed Tobą tłumaczyć. Zostaw perłę w spokoju. Jeśli twój plan wypali i Elena przyjdzie, oświadczy się. Jej. Dobrze. Już to widzę. To ja ją oszukam, a nie ona mnie. Nie mogę się doczekać. Kto z tobą wytrzyma? Pewnie, że się cieszę Wiedziałem, że to głupia dziewczyna i że cię znudzi Mam tego dość Tylko nie mów, że mnie uprzedzałeś Trudno, uprzedzałem cię Nic nie rozumiesz Zawiodłem Gina. I co z tego? Żadna kobieta nie zasłużyła na nasze poświęcenie. Wszystkie są takie same. Ciesz się, że odzyskałeś wolność. Pewnie korzysta z życia. A ja zamartwiam się i Złoszczę. Wiesz, że nie lubię się wtrącać, ale znasz Aleksisowi. Jeśli mu wybaczysz, znowu może cię zdradzić. Jeśli jednak tego nie zrobisz, będziesz żałowała, że go utraciłeś. Co byś zrobiła na moim miejscu? Nie wiem, czy Alexis jest taki jak Roberto albo twój ojciec. Jeśli tak, zapomnij o nim. Uważam, że powinnaś dać sobie spokój z tymi przebierankami Nie lubię kłamać, ale nie mam wyboru Chcę być blisko dziecka Dlaczego nie przyniosłaś moich ubrań? Panienka je wczoraj spaliła Co? Ja nic nie wiem To wariatka Gina, proszę tam nie iść. Zostaw mnie. Perła uważa, że uratowałaś jej życie i że to nie był przypadek. Bzdury. To był tylko przypadek. Porozmawiaj z córką szczerze. Nie masz ochoty jej przytulić? Nie. Wystarczy mi, że nic jej nie jest. Czyli kochasz ją? Oczywiście, urodziłam. Kocham ją najbardziej na świecie. Wynoś się. Nie chcę cię więcej widzieć. Oszalałaś? Nie zamierzam cię gonić. Załatwmy to jak dorośli ludzie. Wynoś się. Nie chcę. Jesteś głupia i rozpieszczona. Wynocha, żebyś potem nie żałowała. Pójdę do ogrodu. Niedobrze mi. Perłą droga wolna. Jak wyglądam? Strasznie. Czyli dobrze. Peruka jest niewygodna. Powinna się kiedyś włożyć. Nie kazałam ci tego robić. Uważaj na siebie. W razie czego zwoń? Dobrze. Co z tobą? Jesteś cała mokra na rozrabiawasz? Ja? Tak. Masz halucynację. Nikomu o tym ani słowa. A jeśli to coś poważnego? W dzieciństwie mdlałam, kiedy się złościłam. Odpocznę i zaraz mi przejdzie. Nie chcę martwić mamy. Proszę wypić herbatkę. Póki gorąca. Proszę się nie martwić. Panuję nad wszystkim. Jestem tu, żeby rozwiązywać problem. Muszę dokończyć raport. Do zobaczenia. Co powiedział? Że musi coś dokończyć. Wiem, położył nogi na biurku i pije whisky. Daj spokój, wychodzę. Daniel umówił się z jakimiś japońskimi klientami. Może ubijemy z nimi interes? Dopiero co uczę się, jak działa firma. I nie znam się na eksporcie. nie, nie, nie. Na razie. Hmm? Zrozum, No, nie jest Mama, twoim nie wrogiem. To Roberto jest wszystkiemu winny. No. Nie, enemigos. Zabiję ich obok. Zapomnij o tym. Jesteś szalony. Oddaj mi broń. Ojciec no. mi ją odebrał. Chyba nie powiedziałaś mu, że masz ją ode mnie. Nie. Musisz mi ją oddać. Zajrzę do dziecka. Poczekaj chwilę. Musimy coś wyjaśnić. Co? Muszę dać dziecku jeść i wykąpać. Poczekaj. Omówimy sprawę honorarium. Załatwiłam to z panią Patricją. Zaraz. Dlaczego tak się denerwujesz? Ja, ale skąd? Coś ci powiem. Twoje oczy kogoś mi przypominają. Kogo? Już wiem. Kogo? Nie obraź się, ale to była moja nauczycielka ze szkoły podstawowej. To miłe wspomnienie. Okropne. Mam po niej traumatyczne wspomnienie. Biła mnie po twarzy i szczypała. Pokażę ci ślady. Nie przesadzaj. Po uszczypnięciach nie zostają ślady. A no właśnie, miałaś do mnie mówić po imieniu. To było zanim odeszła. Wolę zachować dystans. Poczekaj. Tęsknię za naszymi rozmowami. Spokojnie. Może przyjdziesz do mnie na kolację? Nie. Porządna dziewczyna nie może spotykać się z kawalerem w jego mieszkaniu. Co tu robisz? Chciałem cię zapytać o to samo. Wynoś się stąd. Jeszcze zobaczymy. Nie ruszę się. Zostanę tu jako szef. Oszalałeś? Wynocha. Co pomyśli pani Patrycja, kiedy się dowie, że zajmowałeś się szpiegostwem gospodarczym? Co z tobą? Co się dzieje? Nic. Bernardo ma pretensje, że pracuje w Madame Bell. Muszę z panią porozmawiać na osobności. Mów przy panu Fantin. Też mi pan. Mogłaś uprzedzić, że chcesz zejść? Jesteś ranna. Przestań. Wychodzę. A dónde? No, nie Samochód czeka. Dziękuję. denerwuje się, kiedy Mercedes wychodzi z domu. Pablo się nie opiekuje. Pani Mercedes lubi panią denerwować. Zaniosę to do pokoju Doni Mercedes. Znowu to samo? Mało panienka skrzywdziła swoją ciotkę? Czego chcesz? Proszę to oddać. Nie. Szybko, nie. Nie pozwolę, żeby. Kochanie, boję się, że cię stracę. Umarłabym z żalu. Nie boisz się mnie? Zrobię wszystko, byle przy tobie być. Dasz mi buzi? Poddawaj, nie. Co się stało? Zabiła Tonie. Ja chciałam jej odebrać broń. Sama wystrzeliła. Nieprawda.